Siemanko ludziska, z tej strony Adam Dobrzyński, Muzyczna Galanteria. W dzisiejszym nagraniu porozmawiamy sobie na temat, dlaczego muzyka jest ważna i w jaki sposób może pomóc w Twoim biznesie, jeżeli świadomie ją wykorzystujesz i oddziałujesz na swoich klientów. Nie będę ukrywał, że zajmuję się tematem marketingu muzycznego od dłuższego czasu i często ludzie pytają mnie, dlaczego, Adam, muzyka jest tak ważna. Po pierwsze, muzyka tak samo jak wystrój, tak samo jak dane miejsce wpływa na spójność tego, czy tworzysz określoną atmosferę w danym miejscu. Po pierwsze, jeżeli na przykład masz kawiarnię i w tej kawiarni byś puszczał zupełnie niespójną muzykę do tego, czyli pojawiałaby się jakaś mocna grupa death metalowa w twoich głośnikach, no to troszeczkę to jednak nie pasuje do profilu działalności kawiarni, do tego, jacy goście tam przychodzą i jaki mają zamiar spędzić w tym miejscu. Podświadomie nawet ty, jako osoba, która nie prowadzi kawiarni, zdajesz sobie sprawę, że raczej powinny tam pojawić się jakieś łagodniejsze brzmienia, jakieś nuty jazzowe, jakiś chill out, więc death metal, disco polo, muzyka mocno energetyczna, klubowa odpada w tego typu biznesie. Z kolei jeżeli prowadzisz salon odzieżowy, który jest ukierunkowany do młodzieży, no to jednak będziesz oddziaływać na nich bardziej muzyką energetyczną, z żywiołowym bitem, z brzmieniem, z dobrą wibracją. Twoim celem w tym momencie jest to, aby młode osoby, które pojawią się w twoim miejscu handlowym, które będą chciały kupić jakieś ubrania, działały pod wpływem emocji, bo narzucone jest tempo, jest energia i w tym momencie mogą dostrzec szybko jaką rzecz, która im się podoba i nie będą weryfikować w swoim umyśle, czy aby na pewno potrzebują tą rzecz, czy chcą ją kupić. Po prostu włożą ją do koszyka, udadzą się do kasy, zapłacą i masz gotową transakcję dzięki muzyce. To jest właśnie istotne. Zwróć uwagę, jak też muzyka wpływa na zachowania ludzi w danym obiekcie handlowym. Nawet jeżeli przełożymy to na taki prozaiczny przykład. Jeżeli chodzisz na siłownię, ćwiczysz, to jaką muzyką na siebie oddziałujesz? Czy jest to jakaś muzyka spokojna, łagodne brzmienia, czy jednak potrzebujesz tego walnięcia bitu, tej energii, która doda ci siły do tego, aby zmusić siebie, aby wykrzesać jeszcze dodatkową porcję energii, aby wycisnąć z siebie siódme poty. Zauważ, że to jest zwykły przykład z życia, a ludzie nie zdają sobie sprawy, że to jest istotna kwestia, w jaki sposób może nas muzyka zaprząc do działania, do tego, abyśmy wykonywali jakieś aktywności. Przy okazji miejsca handlowego, miejsca usługowego, no to jeżeli działasz na siebie muzyką spokojną, to tak jak zaczęliśmy wcześniej, ludzie spędzają więcej czasu w danym obiekcie handlowym, bardziej Takim wolnym, spokojnym krokiem przemierzają poszczególne regały, sprawdzają, co się znajduje na półkach. No i w tym momencie relatywnie spędzając te kilka, kilkanaście, kilka sekund więcej, około nawet minuty, no to mogą zostawić więcej pieniędzy w miejscu handlowym, bo kupią więcej rzeczy, których początkowo nie planowali, a które jednak skusiły ich swoim wyglądem w tym czasie, który spędzili relatywnie czasu więcej. Więc jest to kolejny aspekt przemawiający na tym, jak muzyka jest ważna. Kolejną kwestią jest to, że muzyka musi być spójna i dobrze dobrana do profilu Twojej działalności. Czyli jesteś świadomy tego, jaką grupę docelową masz, jaki efekt chcesz uzyskać, budując swoją markę handlową, usługową i w tym momencie świadomie dobierasz klimat muzyczny, który będzie spójny z tym, co masz do zaoferowania swojej grupie docelowej klientów. Kolejną kwestią jest to, że muzyka też wpływa na pracowników, którzy spędzają najwięcej czasu w Twoim obiekcie handlowym, którzy też muszą mieć dobry nastrój do tego i być pobudzeni, aby dobrze obsługiwać swoich klientów. Więc jeżeli wybierasz rozwiązanie, gdzie masz jedną, dwie płyty, które są wałkowane cały czas w kółko, no to ja sam wiem z własnego doświadczenia, kiedy sprzedawałem telefony i akcesoria w galerii handlowej i ta płyta i ta muzyka była dość bardzo monotonna, no to tylko tępą łyżką można było sobie żyły podciąć, bo wiedziałeś już zaraz, jaki numer poleci, albo już znałeś te wszystkie piosenki doskonale. Okej. Następną kwestią jest to, żeby ta baza muzyczna była bardzo rozbudowana, żeby te kawałki się nie powtarzały zero-jedynkowo, żeby nie było takiej sytuacji, aby twój pracownik był świadomy, co zaraz poleci, tylko żeby to było rotowane w taki rozmyślny sposób, żeby no, jednak nie nużyć pracownika, który spędza czasami od 8 do 12 godzin czy 13 w danym obiekcie. No i zależy ci, aby jego nastrój pozytywny, a nie negatywny z powodu tego, że ta muzyka jest monotonna, chce mu się spać i tak jak już wspomniałem, będzie chciał sobie podciąć tępą łyżką żyły, wpłynie na twoich klientów, bo zadowolony pracownik jest bardziej efektywny, może bardziej korzystnie wpływać, sugerować zakup nowych rzeczy dla twoich klientów. Więc jest to też istotna kwestia, aby ta muzyka była nie tylko spójna, ale też o tyle różnorodna i bogata w swojej ofercie, żeby tych utworów było dość sporo, aby nie dochodziło do takiego zmęczenia danym klimatem muzycznym, danym utworem, daną sekcją, daną kompilacją.
Ok, następna kwestia, dlaczego muzyka jest ważna, no to wyobraź sobie taką sytuację, że jesteś na przykład na poczcie. W większości w placówkach pocztowych jeszcze nie znajdują się jakiekolwiek odbiorniki, które odtwarzają muzykę. Stoisz w kolejce, no i masz taki efekt niewymownej ciszy. Nie wiesz trochę, co z sobą zrobić. Masz wrażenie, że ludzie w kolejce ciebie obserwują i w takich obiektach, między innymi, czy też placówkach bankowych, przydałaby się muzyka. Bo ludzie nie wszyscy korzystają z dobrodziejstw techniki, nie wszyscy przeglądają smartfona, nie zaglądają, co się wydarzyło na Instagramie, na Facebooku, nie wszyscy noszą ze sobą słuchawki i mogą się odciąć na chwilę, umilając sobie swoje poczekanie w danym miejscu. A są osoby na przykład takie starsze, które czekają w kolejce i się tylko irytują, że proces oczekiwania na obsługę trochę dłużej trwa niż zwykle. Muzyka rozładowałaby napięcie, dwa, dodatkowo wyciszyłaby wszelkiego rodzaju rozmowy handlowe danego pracownika w placówce z klientem, więc też nie byłoby takiego niewymownego wrażenia, że ktoś podsłuchuje z boku, o jakich sprawach ja rozmawiam. Czy rozmawiam o kredycie, czy mówię o przelewie, czy zdradzam jakiekolwiek własne dane personalne, niekoniecznie, które chciałbym, żeby osoba za mną w kolejce usłyszała. W dobie RODO jest to dość istotne, że jesteśmy przeczuleni na punkcie swoich danych osobowych, więc ta muzyka może stanowić taki niewidzialny mur odgradzający osoby, które załatwiają jakieś sprawy biznesowe w placówkach. Dodatkowo umila im czas oczekiwania na usługę i relatywnie mogą spędzić zdecydowanie więcej czasu, czekając na swoją kolej, jak będą obsłużeni. Tak samo w salonach kosmetycznych i fryzjerskich jesteś w stanie spędzić więcej czasu, kiedy gra fajna muzyka, czekając na swoją kolej, aby zostać obstrzyżony, niż szukać, niż żeby ściąć włosy, niż wybrać się do konkurencji i nie być pewnym, czy tam też nie będziesz czekać w kolejce. Jeżeli jest dobra muzyka, jesteś w stanie poczekać nawet te pół godziny do godziny czasu na swoją kolej. Wiem to z własnej autopsji, bo chodzę do fryzjera, który gra i puszcza fajną muzę. No i jak nawet jest zawalony klientami, to nie szkoda mi spędzić troszeczkę więcej czasu w jego obiekcie, bo gra fajna muzyka i mogę zająć się między innymi swoimi sprawami w tym czasie. To jest takich kilka aspektów, które według mnie są ważnymi argumentami przemawiającym za tym, że Muzyka jest ważna w biznesie? Jeżeli, oczywiście jest na pewno tych punktów zdecydowanie więcej, no ale te przyszły mi w tym momencie do głowy podczas spontanicznej jazdy samochodem. Mam nadzieję, że ta wartość merytoryczna i to nagranie będzie dla Ciebie ciekawe. Zapraszam Ciebie do kontaktu, jeżeli masz jakiekolwiek pytania związane z usługą muzyczną. Pamiętaj, że pracuję w firmie, która dostarcza różnego rodzaju związane z muzyką dopasowaną do różnego rodzaju biznesów. Także pisz do mnie śmiało na adam.dobrzyński@muzycznagalanteria.pl lub dzwoń pod numer 662 16 13 13. Jestem do Twojej dyspozycji, odpowiem na Twoje wszelkie pytania. Także dziękuję Ci bardzo za Twój czas, za to, że spędziłeś kilka minut ze mną w samochodzie. Trzymaj się, cześć!